<laughs> Co tu się dzieje? Ja nie mam pytań w sumie. <laughs> Patrzcie, co, co w wodzie pływa. <laughs> No i tak, wakacje się skończyły. Rok szkolny się zaczął. No to trzeba sprawdzić, co jeszcze zostało na placach zabaw. Nie było mnie ponad miesiąc na placach, zobaczymy. Jak coś będzie, zaraz wam pokażę. Pierwszy sygnał kopnięty, coś żelaźnie biło przy bocianim gnieździe i mamy guzik ten zaczaskowy. No taki fancik. Zaczynam od bocianiego gniazda, zobaczymy, co tam da. Czy może konkurencja nie chodziła, może coś będzie, a może nic. I przelatuje przez sito. Dobra, wezmę pointerka i zobaczymy, co tu będzie. No i jest drugi, drugi guzik zaczaskowy. Ale to nie jest do kompletu. Ten ma jeszcze taki ładny liść klonu, czy czegoś tam zielonego. <laughs> Jesień, jesień się zbliża, no zobaczcie, no już liści pełno. Ale jest pierwsza świeżynka, dwa tysiące dziewiąty rok. Pierwsza monetka i złotóweczka wpada. No mega, no. Zaczyna się dobrze. Zobaczymy, jak to dzisiaj wyjdzie. Zobaczcie, tu kopnąłem tą złotóweczkę. Właśnie tu. I odsłoniłem, musiała ją zakryć. <laughs> dziesięć groszy. dwa tysiące dwudziesty. No mega. To muszę sprawdzić dokładnie, czy ktoś się tu nie wysypał. No sprawdzam, sprawdzam, coś tutaj, coś tutaj mi dzwoni. Nie wiem, czy to kopnąłem, bo tu mam sygnał na sygnale. Proszę, no jednak ktoś się wysypał. dwadzieścia groszy. dwa tysiące dwudziesty piąty. Proszę, jaka świeżyneczka, no. Już świeższej się nie da. Ale dalej mi tutaj gra. I takie niestabilne te sygnały mam. Wygląda na to, że nie kopnąłem. Że to gdzieś jest tu. No co tu się dzieje? Ucieka mi sygnał. Dobra, włączę się jak go, jak go kopnę.
Włączyłem. Ciągle to przerzucałem, nie umiałem tego do sita pobrać. Zobaczcie, raz, dwa, gdzieś tu była trzecia. Trzy. trzydzieści groszy koło siebie. Ale jeszcze muszę to sprawdzić. No ktoś się wysypał, złoty sześćdziesiąt z jednego miejsca. No petarda. No i to nie koniec. To nie koniec. Teraz gdzieś tu miałem, liście przeszkadzać zaczynają. czterdzieści groszy dalej z tego miejsca. Sygnały skaczące, bo to żelazne monety. Też znowu dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tutaj dwa tysiące dziewiętnaście. Bo już mamy dwa złote. I jeszcze mi tu dzwoni. Cały czas mi tu... Cały czas mam tu sygnał. Tego chyba mam podjęty. Kolejne dwadzieścia groszy. dwa dwadzieścia w jednym miejscu. No ktoś ładnie się wysypał, ale to mi się podoba. Wszystko świeżutkie. Jeszcze jest jeden sygnał. Jeszcze jest jeden sygnał. I siedzi. Co to będzie? Sygnał dwadzieścia, dwadzieścia groszy. No petarda, dwa czterdzieści, no mega. Sygnał czterdzieści dwa. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Co tu się dzieje? Ja nie mam pytań w sumie. <laughs> Piąteczka, no już kurczę, no mega. <laughs> No mega, siedem czterdzieści na metrze kwadratowym. Petarda. <laughs> Już mam dzień. <laughs> Właśnie zrobiłem bocianie gniazdo i piesek, i piesek też je zrobił. Dobrze, że byłem pierwszy. Mamy jakiś sygnalik na kolejnej atrakcji tego placu. Niekopnięty, niski sygnał. osiem dziewięć. Jest wsi... Ale mnie zwodzi, ale mnie zwodzi. Normalnie mnie zwodzi. Ej, normalnie co tu się dzieje? Że sito nie bierze, ja muszę na oko zbierać. Jakiegoś kapsla czy coś.
Fakt faktem, pani posprzątała po psie, ale w ogóle taka sytuacja, że pies przez plac zabaw biega normalnie. Nie chciałem się odzywać. Brak słów. Czy ja wspominałem, że rok szkolny się zaczął? <laughs> Ołówek. <laughs> No takiego czegoś jeszcze nie wykopałem. No fakt, że z piasku na placu zabaw, ale... <laughs> No głęboki dołek. dwadzieścia groszy i to nie świeżynka, a byłem tu wiele razy. Rok, no oczywiście, bo ja bez okularów to nie widzę. dwa tysiące piętnasty. No, kurczę, nie ma miejsc przeszukanych. <laughs> Sam po sobie poprawiam. No super. Sygnał dwadzieścia dwa, chyba dwadzieścia groszy. Nie, dziesięć. Też nie jest świeżynka. No ja tu byłem z półtorej miesiąca temu ostatni raz. dwa tysiące szesnasty rok. I ja tu widzę, że ja tu dużo minąłem. No dużo, niedużo, już drugą monetę. Zobaczcie, jaki odwrót. No mega. Made in China. United King. <laughs> Już miałem sitem kopnąć, ale wpada dziesięć groszy. Zauważyłem je na oko, dwa dwadzieścia jeden, taka świeżyneczka. No mega, ja tutaj taką kurczę pajęczą sieć sprawdzam. Troszkę zamiatam pod nią, ale poza tamtym bocianim gniezdem, gdzie na bogato, ponad siedem złotych. No słabiutko, ale nie poddajemy się i zaraz zmieniamy plac zabaw. No tam, tam się wkopałem po te dwadzieścia groszy, które z dwa tysiące siedemnastego trochę tu zalega. Tu mam świeżynkę dwa dwadzieścia trzy i grosik. Czyli będąc tu x któryś raz, jeszcze parę monetek ładnych opuściłem. Nie nagrywałem jak kopałem, bo musiałem pod się tam wczołgać troszkę. No ale petarda. Dobra, tak na szybko. osiem czterdzieści cztery na szybko. Dlaczego? Bo jeżdżą auta. I idzie pani z pieskiem wielkości mojego trampka, szczeka jak szalony. No i pierwszy raz wychodzę z placu zabaw, że mam mniej śmieci niż monet. <laughs> No oczywiście brum brum zostaje, a śmieci do śmieci. Uwaga, uwaga, uwaga. Jezu, Jezu. Oj, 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 tak. O, kurczę. Obronno zaczepny.
Przyjechałem na Tyskie Paprocany, na jeden z większych placów, chyba największy plac zabaw w Tychach. Zobaczymy, czy tym razem uda się coś tu wyszukać, bo <laughs> naprawdę największy plac, ale zawsze najbiedniejszy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie przekreślam go, dajmy mu szansę, a zacznę od Tyrolki. Później jeszcze wyskoczę na plażę zobaczyć. No, Tyrolka oddaje pierwszą monetkę. Mamy grosik. dwa dwadzieścia cztery. Zbliżam się ku końcowi Tyrolki. Tam zawsze następuje te uderzenie i ten wysyp monet, <laughs> więc idę sprawdzić. Sygnał dwadzieścia. Myślałem, że będzie jakieś dziesięć dwadzieścia groszy, a to coś takiego aluminiowego. Biło tak, bo duże. Wziąłem tyrolkę, wysłałem ją w tamtą stronę, bo mi tu zagłuszała, bo jest żelazna. I co ona robi? Zobaczcie, co ona robi. No wraca. <laughs> No i jest z powrotem. O, i tu powinny być wszystkie. No, a, a tak mi pod nią o, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt trzy. Tak mi skacze i przeszkadza. Dobra. Tyle z głupot, szukam dalej. Tyrolka oprócz jakiejś folijki dała ten grosik. Teraz sprawdzam taką fajną huśtaweczkę, która już daje dwadzieścia groszy na wejściu. Huśtawka wieloosobowa. Można na nią wejść, na tą grubą linę i się pohuśtać. <laughs> Normalnie, normalnie, jak to fajnie tu się odbija. <laughs> Tu było dwadzieścia groszy, a tu pięć ziko. E, pięćset mi wpada, kolejna dyszka dzisiaj. Jak, kurczę, fajnie. Druga piątka. A przed chwilą sobie pomyślałem, że jeszcze jak dwa złote i pięćdziesiąt groszy i bym miał wszystkie nominały. Ale jest piąteczka, je druga dzisiaj, petarda. <laughs> Jest pięćdziesiąt groszy. Hehehe, kurczę, wykrakałem je sobie. Jeszcze dwójeczka. Przeszedłem już na drugą stronę, wracam. Ale tu już mam, tu miałem te pięćdziesiąt groszy, ale ten sygnał już wyłapałem z tamtej strony. I zobaczymy, co to jest.
O, nie podjęte, ale w razie czego, <laughs> nie podjęte, ale w razie czego sprawdzę, już bym to wysypał. Drugie pięćdziesiąt groszy. dwa siedemnaście tam to było, dwa dwadzieścia dwa. Idę na plażę i tak zwracam uwagę, zobaczcie, jaki kawał drzewa. Kurczę, fakt, że to ósemka na szerokość, ale trzy osoby dorosłe, wysokie, żeby go objąć. Idziemy zobaczyć, czy coś tam jeszcze zalega, czy ktoś coś może zgubił, a ktoś nie poszukał. To taka atrakcja, wodny plac zabaw. O, proszę, te auto. Autkiem po plaży. O, co tu się będzie działo? No, kurczę. Sprawdzają napęd na cztery koła? W Volkswagenie? <laughs> Możliwe. Grosik. No tu już trochę ciemniej, jestem w cieniu, ale wpadł kapsel, jakaś folijka, no i grosik. Pierwsza monetka z plaży. Na razie nic ciekawego. Jakaś chyba złamana wsówka do włosów. Skaczący płytki sygnał. Sprawdzimy. O, ja cię kręcę. Sprawdzimy na żywo. O ja cię kręcę. Aha, ja wiem, co to jest. To jest resztki ze słupka. No, ja już to kiedyś tutaj kopnąłem, znaczy znalazłem. <laughs> Skaczący, kurczę, sygnał, a to kawał żelastwa. Nie do podjęcia. Dziwię się, że tego nie wykopali, ale... No, plaża to sprzątanie. Gwóźdź zagięty. No takie... Taka sytuacja, albo to może być ten gwóźdź, co ogrodzenie siatki się przybija. Nie chciałem go kopać, bo był długi. A ja tu po bilon przyszedłem. Ewentualnie jakąś biżuterię. Ale że był płytki, no to go kopnąłem. Taki gwóźdź. Co to, drut kolczasty? Na plaży? Płytki sygnał? Fakt, że jestem na skraju. Mówię, idę sprawdzić miejsce, gdzie rowery parkują, bo może jak ktoś zapinał albo odpinał rower, coś mu wypadło. No i jeszcze jakieś dwa centy, dwa i pół centymetra <laughs> wyszło. Śledź. Tu kiedyś wyciągnąłem śledzia, ale chyba świeżaka. Ale ten nie jest świeży. Uwaga, uwaga, uwaga. Jezu, Jezu. Oj, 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 tak. O, kurczę. Obronno zaczepny.
Sygnał żelazny przeszedł w kolor. No, chyba już trzeci czy czwarty na tej plaży. Same złomiszcza, ale poza jednym grusikiem. Ale nie poddaję się. Chodzę chaotycznie. Raz tam, raz tam, zygzakiem w kółko. Przemiatam nieregularnie. Coś się trafi, to się trafi. No o dziwo, <laughs> nie spodziewałem się. Kolczyk. Ale czy to będzie sreberko? Wątpię. Nie ma żadnej próby, chyba że tu w środku. Nie, szajs metal jakiś. Ale jest biżuteria. <laughs> Tam, tam z baru muzykę puszczają. Jak to się pięknie po wodzie niesie. <laughs> Nie tak głęboko. Na świeżym piaseczku. Nie. Co to jest? Co to za moneta? P R L będzie. P R L-ek będzie. Aż wstałem, żeby podejść do wody. pięć zeta. <laughs> Kurczę, pięć złotych P R L. Wiecie co, ja sobie to w tej sinicy naszej, jaka tu wszech i obec i w tym piachu sobie to wymyję. Może to uda się jeszcze rok. Moja pierwsza chyba piątka z P R L-u. No roku nie, nie dowidzę. siedemdziesiąty piąty rok, te pięć złotych. <laughs> Już wiem, czemu mu zaleci. O kurczę, podgłośnili. Jutro jest rok na plaży, bodajże dżem i tak dalej. Pewnie już szykują. Ale czemu się włączyłem? No pięć zeta, no mega. Ale podszedłem sobie wyczyścić do wody. I patrzcie, co, co w wodzie pływa. <laughs> Ktoś sobie browara. Nikogo nie ma. Ludzie przechodzą, nikt tu nie siedzi. Do jedenastego sierpnia przyszłego roku data przydatności. No nic no, zostawiam no. Niech się studzi, nie? <laughs> Taka sytuacja. pięć zeta i browar. <laughs> Ale browar zostawiam. Nie mój, nie ruszam. Piątka moja, bo wykopałem. Słyszycie, co oni tu robią? Zaczyna mi to przeszkadzać. Na oko. Samoróbka jakaś. Zobaczcie, jaki klucz. Normalnie nie wiem, co z nim zrobić. Do śmieci nie wyrzucę, ale gdzieś go zostawię chyba, bo taki mi niepotrzebny. A ciężki? Zostawię go na tym kanale. Wyłączyli muzykę.
Przyszedłem na ławeczkę nagrać podsumowanie. I się kurczę, fontanny włączyły. Tyle śmieci, hałas, ludzi już dużo wkoło, ale wszystko trafia do śmieci. Było pite, był szampanik. O, kapsle lecą same. Śledzik, złomik też wyrzuca, co nie. Tutaj ze śmieci nic ciekawego, folie, nie folie, wszystko głównie z plaży. Jeszcze mi kapselek upadł. A ja dzisiaj się mogę pochwalić z tego placu zabaw drugiego i plaży. sześć złotych na plaży, na placu. Z plaży wyszło trzy grosze i piąteczka z P R L u. Przy pomocy telefonu dopatrzyłem się siedemdziesiątego piątego roku. No i kolczyk. Takie fanciki. No i tak, dwa place zaliczone, plaża zaliczona, pokopane. sześć ponad złoty, tam ponad osiem, czternaście z hakiem. No mega wynik uważam w dzisiejszych czasach. <laughs> Co do tego jeszcze kolczyk, no i te pięć złotych z P R L u też mnie ucieszyło. No i browar, <laughs> ale zostawiłem, zostawiłem. Niech sobie go ktoś tam odbierze, jak mu się schłodzi. A na dziś to tyle. Widzimy się.